W dzisiejszym odcinku poznasz jedną z najważniejszych tajemnic zdrowia. Będzie to najprawdopodobniej jeden z najważniejszych filmów o zdrowiu, jakie zobaczysz. I będzie jednym z najważniejszych na tym kanale. Odcinek jest krytyczny dla osób, które chcą odzyskać lub zachować swoje zdrowie. A tematyka dzisiejszego odcinka to autofagia, czyli samooczyszczanie się komórek ze zbędnych śmieci. Proces ten jest krytyczny w chorobach przewlekłych. Od chorób nowotworowych po choroby metaboliczne, na chorobach neurologicznych skończywszy. Każdy organizm potrzebuje skutecznej autofagii. Dlatego posłuchaj tego odcinka, co możesz zrobić, aby usprawnić ten proces. Ale ponieważ jestem lekarzem, który wspiera naturalne metody leczenia i dlatego mam pod górkę w tym kraju, oświadczam, że jest to porada niemedyczna. Ale jakie dokładnie korzyści możemy uzyskać dzięki procesowi autofagii? Po pierwsze, autofagia chroni nasze D N A, tym samym zmniejsza prawdopodobieństwo powstawania chorób nowotworowych. Wiemy doskonale, że autofagia hamuje wzrost komórek nowotworowych we wczesnym stadium. Wiedzę tą posiadamy z przeprowadzonych eksperymentów. Zaburzenie autofagii u zwierząt eksperymentalnych w znaczący sposób zwiększa częstość występowania chorób nowotworowych. Po drugie, usprawnia pracę naszych mitochondriów, czyli centrów energetycznych wszystkich komórek. Bez energii nie ma życia. Sprawniej działające mitochondria to dłuższe życie i większa sprawność w trakcie. Po trzecie, autofagia chroni przed chorobami neurologicznymi, głównie przed chorobą Parkinsona, a także przed chorobą Alzheimera. Dzieje się tak dlatego, że autofagosomy usuwają alfa-synukleinę. To właśnie synukleina tworzy małe, okrągłe ciałka, które gromadzą się w neuronach i powodują zaburzenia w chorobie Parkinsona. Mają zdolność pochłaniania beta-amyloidu, który występuje w chorobie Alzheimera. Po czwarte, nieusuwanie w procesie autofagii reszt białkowych predysponuje nasz organizm do chorób psychicznych, głównie do depresji oraz afektywnej choroby dwubiegunowej. Po piąte, autofagia pomaga z infekcjami, od infekcji wirusowych po infekcje bakteryjne. Autofagia jest w szczególności użyteczna dla patogenów wewnątrzkomórkowych. Może być zatem pożyteczna w fibromialgii, w przypadku zakażenia wirusami, na przykład wirusem H I V, czy nawet prątkami gruźlicy. Co zatem możemy zrobić, aby usprawnić naszą autofagię? Numer jeden. Dieta ketogeniczna. Dieta ketogeniczna jest silnym induktorem autofagii. Dieta ketogeniczna polega na ograniczeniu spożywania węglowodanów i dostarczania tłuszczów jako źródła energii. Numer dwa. Ćwiczenia aerobowe. Ćwiczenia aerobowe zwiększają autofagię nie tylko w mięśniach. Wspomagają autofagię w narządach wewnętrznych, takich jak wątroba czy płuca, ale także i w mózgu. Numer trzy. Sen. Sen jest znanym czynnikiem przyspieszającym autofagię. Istnieją dowody na to, że zaburzenia snu utrudniają powstawanie autofagosomów, które łącząc się z lizosomami biorą udział w usuwaniu śmieci z komórek.
Numer cztery. Głodówka. Ograniczenie podaży kalorii w silny sposób aktywuje autofagię. Głównym układem organizmu, który pozytywnie reaguje na przerywaną głodówkę, jest układ neurologiczny. Numer pięć. Imbir. Imbir zawiera w sobie shogaole, które są silnymi induktorami autofagii. Numer sześć. Zielona herbata. Zielona herbata zawiera w sobie galusan epigalokatechiny. Związek ten aktywuje powstawanie autofagosomów, które są główną składową procesu autofagii. To właśnie autofagosomy pochłaniają zbędne cząsteczki. Numer siedem. Grzyby reishi. Grzyby reishi są także znanym induktorem zjawiska autofagii, ale prócz tego aktywują geny długowieczności, o czym mówiłem w swoim innym filmie, który znajdziesz na moim kanale. Numer osiem. Olej kokosowy. Olej kokosowy bogaty jest w średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, czyli tak zwane tłuszcze M C T. Wysoka biodostępność średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych aktywuje zjawisko autofagii. dziewięć. Witamina D. Witaminę D możemy pozyskać ze słońca, wystawiając naszą skórę na jego działanie. Witamina D jest kluczowa do tworzenia się autofagosomów, a także do łączenia się autofagosomów z lizosomami. Te dwa zjawiska są niezbędne dla prawidłowego przebiegu całego procesu. dziesięć. Resweratrol. Resweratrol bogato występuje w skórkach winogron. Jest silnym induktorem autofagii, w szczególności w zakresie układu nerwowego. jedenaście. Żeńszeń. Żeńszeń zawiera w sobie liczne ginsenozydy, co do których mamy dowody, iż aktywują procesy autofagii. dwanaście. Sulforafan. Związek ten bardzo bogato występuje w brokułach. Prócz tego, że aktywuje autofagię, to hamuje nadreaktywną kinazę M T O R, charakterystyczną dla dzieci z autyzmem. trzynaście. Lit. Lit bogato występuje w wodach głębinowych, a także i solankach. W lit bogate są także pomidory i papryka. Lit przyspiesza autofagię poprzez hamowanie trifosforano-inozytolu. czternaście. Alkilofenole. Alkilofenole bogato występują w orzechach nerkowca. W silny sposób indukują autofagię. Ale istnieją także procesy, które utrudniają autofagię. Aby je zrozumieć, powiedzmy dwa słowa o samej autofagii. W jaki sposób przebiega? To autofagosomy usuwają zbędne cząsteczki z naszych komórek. Łączą się kolejno z lizosomami i w ten sposób dochodzi do degradacji zbędnych śmieci z naszych komórek. Niestety procesy tworzenia się autofagosomów, które usuwają śmieci z naszych komórek, są blokowane przez metale ciężkie, a głównie przez ołów. Jak czytamy w badaniu z dwa tysiące siedemnastego roku z Chin, nasze badanie wykazało, że ekspozycja na ołów hamowała autofagię w komórkach R P T dwanaście. Upośledzenie autofagii w komórkach R P T eksponowanych na ołów spowodowane było upośledzoną funkcją lizosomalną. To właśnie dlatego metale ciężkie, a w tym i ołów, Zwiększają ryzyko chorób nowotworowych czy chorób neurodegradacyjnych, ponieważ jak mówiliśmy na początku, autofagia chroni przed tymi chorobami. Jeśli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób usuwać metale ciężkie z Twojego organizmu w taki sposób, aby nie blokowały procesu autofagii, polecam, aby zapoznał się z moją publikacją Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Książka ta pomogła wielu osobom w chorobach przewlekłych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy choroby tarczycy. Darmowy rozdział mojej książki znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.